Z Ewangelii Świętego Marka. Jezus powiedział do swoich uczniów: uważajcie, czuwajcie, bo nie wiecie, kiedy czas ten nadejdzie. Bo rzecz ma się podobnie jak z człowiekiem, który udał się w podróż. Zostawił swój dom, powierzył swym sługom starania o wszystko, każdemu wyznaczył zajęcie, a odźwiernemu przykazał, żeby czuwał. Czuwajcie więc, bo nie wiecie, kiedy Pan domu przyjdzie, z wieczora czy o północy, czy o pianiu kogutów, czy rankiem. By niespodzianie przyszedłszy, nie zastał was śpiących. Co wam mówię, do wszystkich mówię, czuwajcie. W tą pierwszą niedzielę Adwentu jesteśmy zaproszeni do czuwania. Czuwanie może nam się kojarzyć z pewnego rodzaju wyczekiwaniem, pewnego rodzaju napięciem, niepewnością. Jednak sam Jezus opisuje, czym jest czuwanie. Pisze: człowiek zostawił swój dom, powierzył swym sługom staranie o wszystko, każdemu wyznaczył zajęcie, a odźwiernemu przykazał, żeby czuwał. I ja, i ty jesteśmy zaproszeni do tego, aby w tym adwencie szukać Pana Boga w codzienności, aby odczytywać Jego obecność, Jego działanie w tym, co wyznaczył nam każdego dnia, co każdy dzień nam przynosi, do czego jesteśmy wezwani i do czego jesteśmy zaproszeni poprzez zajęcia, które nam powierzył. Prosi nas o to, abyśmy czuwali, bo to czuwanie jest nam potrzebne, bo to czuwanie jest też wyrazem naszej tęsknoty za Nim, ponieważ czekamy, aż On powróci. Jezus nie chce zastać nas śpiących, gdyż to może świadczyć o tym, że zrezygnowaliśmy, że już nie tęsknimy. Jednak On prosi nas, abyśmy czuwali, abyśmy stale mieli w pamięci Jego obecność. Czuwajcie, bo to świadczy o tym, że nadal macie w sobie tęsknotę za mną.